Wziąć udział. I stąd trzy złote medale olimpijskie, kilka bardzo wartościowych wyników, bo to było osiem miejsc w czołowej ósemce. Najlepsze wyniki sportowe w historii polskiego narciarstwa. Ja się bardzo cieszę, bo już pięć lat temu, cztery lata temu, trzy lata temu mówiło się, że już się nie da nic więcej zrobić, bo to, co zostało osiągnięte, jest już tak wielkie, że więcej się nie da zrobić. Ale dzięki y, wspaniałej pracy zespołów szkoleniowych i, i prawidłowemu rozwojowi naszych zawodników, stworzeniu im dobrych warunków do treningu i do rywalizacji, te wyniki zostały wyśrubowane tak wysoko, że aż strach pomyśleć, co będzie w przyszłości. Chociaż z drugiej strony właśnie ci zawodnicy i te nasze zespoły pokazały, że trzeba mieć otwartą głowę na przyszłość. To wcale nie oznacza, że to będzie trudno utrzymać, bo ciągle nasi zawodnicy zaskakują nas coraz lepszymi wynikami, coraz lepszymi osiągnięciami. Myślę, że to nie koniec.